Szanowni Państwo, nazywam się Agnieszka Bronowicka-Szydełko i od ponad 15 lat naukowo zajmuję się diagnostyką powikłań cukrzycy z uwzględnieniem otyłości i ostatnio COVID-19, a także diagnostyką stanów zapalnych i chorób metabolicznych. Posiadam doświadczenie w prowadzeniu projektów naukowych. Jak dotąd realizowałam kilkanaście grantów, w tym 6 jako kierownik. Brałam również pro bono udział w pracach Komisji Zdrowia, która opracowała program działań powiatu wrocławskiego w zakresie promocji i ochrony zdrowia na lata 2021-2025. Uważam, że spójna, zoptymalizowana merytorycznie i ekonomicznie polityka ochrony i promocji zdrowia jest jednym z głównych filarów działań gminy. Zdrowe społeczeństwo to społeczeństwo zdolne do rozwoju. Wspólnie z kierownikami efektywnie funkcjonujących podmiotów leczniczych oraz lekarzami, klinicystami opracowaliśmy nowy program promocji i ochrony zdrowia mieszkańców gminy Długołęka. W sposób rzetelny uporządkowaliśmy całą strategię, dzięki czemu jest ona teraz spójna, odpowiada realnym potrzebom mieszkańców, a także jest optymalizowana pod względem ekonomicznym i merytorycznym. Rezygnacja z opłacania z gminnych środków świadczeń zdrowotnych, które mogą być finansowane ze środków NFZ, umożliwia nam włączenie do strategii zupełnie nowych usług. W miejsce nieskomplikowanych, o niskiej wartości klinicznej procedur wykonywanych na festynach, np. pomiaru stężenia cukru czy ciśnienia krwi w biegu między stoiskami po uprzednim zjedzeniu waty cukrowej, wprowadzimy inne, np. bezpłatne USG piersi czy bezpłatną cytologię płynną. Chcemy, by diagnostyka i leczenie pacjentów odbywały się w spokojnej atmosferze gabinetów lekarskich z poszanowaniem prywatności, przy użyciu wysokiej jakości sprawnego sprzętu, a nie na stoiskach czy w autobusach, często w świetle fleszy. Nasze działania w zakresie ochrony zdrowia podzieliliśmy na trzy główne obszary. Pierwszy obejmuje skuteczne wdrażanie świadczeń finansowanych przez NFZ, umożliwiających diagnostykę wielu chorób. Drugi to wprowadzenie nowych usług zdrowotnych, które nie są finansowane przez NFZ, a są niezbędne ze względu na stan zdrowia mieszkańców. Trzeci obszar stanowi natomiast tzw. panel kliniczny, obejmujący specjalistyczne badania laboratoryjne i obrazowe, umożliwiające wdrażanie diagnostyki spersonalizowanej. W ramach pierwszego obszaru naszego działania skupimy się głównie na usprawnianiu przez zachęcanie zarządzających podmiotami leczniczymi na terenie naszej gminy do wprowadzania programów finansowanych przez NFZ, np. tzw. opieki koordynowanej, opieki farmaceutycznej, programu profilaktyki chorób układu krążenia HUK, programu 40+ oraz budżetu powierzonego diagnostycznego.
Część z tych programów jest już wdrożona w niektórych placówkach ochrony zdrowia naszej gminy i jest realizowana tam w sposób wzorowy. Ponadto umożliwimy także bezpłatne konsultacje i leczenie stomatologiczne dzieci i młodzieży przez cykliczne organizowanie i finansowanie przewozów dzieci ze wszystkich szkół gminy Długołęka do gabinetów stomatologicznych na bezpłatne przeglądy, informując rodziców o konieczności ewentualnego leczenia. Będziemy także promować informacje o placówkach świadczących bezpłatne leczenie zębów dzieci do 18 roku życia. W ramach drugiego obszaru skoncentrujemy się głównie na gruntownej modernizacji obecnie realizowanych gminnych programów ochrony i promocji zdrowia. W miejscu świadczeń, które mogą być finansowane przez NFZ, wprowadzimy te, które się nie dublują, a są konieczne do prawidłowej profilaktyki zdrowia i są kosztowne dla mieszkańca. Jest to ważne z uwagi na ubożenie społeczeństwa. Wiele osób rezygnuje z profilaktyki z powodów ekonomicznych. Z budżetu gminy w podstawowych placówkach ochrony zdrowia będziemy finansować bezpłatne badania obrazowe piersi, bezpłatną cytologię na podłożu płynnym, szczepionki przeciwko meningokokom dla niemowląt i dzieci, zajęcia w szkole rodzenia oraz konsultacje urofizjoterapeuty, diagnostykę boreliozy wraz z konsultacją lekarza chorób zakaźnych celem podjęcia natychmiastowego leczenia, całodobową pomoc psychologiczną dla dzieci i młodzieży oraz leczenie traumy. Deklarujemy otwartość na wdrażanie nowych, innowacyjnych, dobrych programów, nawet w sytuacji, gdy w danym momencie nie będzie środków. Celem trzeciego obszaru jest umożliwienie mieszkańcom gminy Długołęka skorzystania z bezpłatnego pakietu klinicznego obejmującego kompleksowe badania laboratoryjne i obrazowe w kierunku wczesnego wykrywania, przeciwdziałania i leczenia chorób cywilizacyjnych. Sfinansujemy wszystkim chętnym mieszkańcom, dzieciom również, specjalistyczne badania w jednej z wrocławskich klinik oraz konsultacje ze specjalistami, klinicystami. <clears throat> Celem programu klinicznego jest poznanie faktycznego stanu zdrowia mieszkańców gminy Długołęka oraz opracowanie planu działań zdrowotnych dla gminy. W ramach badań zostanie przeprowadzony specjalistyczny panel laboratoryjny oraz specjalistyczny panel obrazowy, obejmujący m.in. USG tarczycy, układu moczowego, USG Doppler naczyń dogłowowych i osi biodrowych. Ponadto będzie możliwe bezpłatne biobankowanie próbek krwi, co może okazać się istotne w opracowywaniu indywidualnych profili pacjenta na przestrzeni lat. Te same badania będą wykonywane w odstępach czasowych, tzw. follow-upach, dzięki temu diagnostyka będzie spersonalizowana. Opracowany przez nas program ochrony zdrowia jest realny, spójny, rzetelny i jest odpowiedzią na faktyczne potrzeby wszystkich mieszkańców gminy Długołęka. Jest dla mnie wielkim zaszczytem i radością, że wraz z innymi społecznikami i specjalistami różnych dziedzin mogę współtworzyć Komitet Wyborczy Wyborców Leszka Kędziora.